Ojo, jak mnie tu dawno nie było, panowie. Realistic Stick Photo. O, gol! Nie wiem, co się tu dzieje, ale jest 2 do 5, au. A witam, witam serdecznie. Po takim bardzo długiej przerwie. Po takiej długiej przerwie wracamy ogólnie z kontentem gamingowym. Oczywiście piosenka również będzie, jak mogli, jeżeli dosłownie jestem tuż po nagraniu kolejnej piosenki, która już jest... Dobra, dobrego bramkarza mamy, ale jestem właśnie tuż po nagraniu piosenki, która już jest wstawiona jako premiera 26 maja o godzinie 13. Uderzenie! Oj, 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 blisko, blisko. A teraz sobie chwilkę pogramy, bo sobie pogadamy, bo tak nas dawno nie było, wyjaśnienia, kilka wyjaśnień. Podaj, podaj! Stary, podaj! Jestem. I'm here. Pass me. Pass me. I'm here. Pass me. To jest. Wytyf! To jest! Remi! Ba! U. Jakby, że... Proszę Państwa, załamanie nerwowe. Naprawdę, uwierzcie. Cyk. Nie czeka, debil. Jakieś lagi mam. Aha. No dobra, proszę Państwa, no to zacznijmy. Ogólnie mi się nie chciało nagrywać za bardzo i miałem długą przerwę, niestety. No, zdarza się, ale dała się najlepszy. No i trzeba było mieć trochę przerwy, bo jednak no dużo nagrywałem, szczególnie robiłem bardzo często odcinki w weekendy, nawet kiedy nie miałem czasu, to robiłem je. To trochę gol jest! Ale akcja samodzielna. Brawo, Sigma, 109 bramek. Dziś. Ale dobra, no ogólnie wróćmy do tematu, no. Nie miałem czasu w weekend nagrywać. Ogólnie nie miałem czasu na nagrywanie, bo coraz więcej tych sprawdzianów mi przyszło. Straciłem ogólnie chęć do nagrywania przez jeden dosłownie sprawdzian. Trafił mi się jakiś upośledzony tydzień. Było przed feriami. Aha! Aha! Teraz wrócę do tematu, ale to był gol?
Jakby, że... Wytyfy! O. No ale wróćmy do tematu. Miałem taki jeden tydzień, gdzie miałem pewnie 4 sprawdziany, nie? I aha. I ogólnie był to bardzo trudny tydzień. I dla mnie oczywiście, jako czwartoklasista, dla mnie to był bardzo ciężki tydzień, jakby, że 4 sprawdziany, jakby, że bardzo dużo sprawdzianów miałem, jak na mnie oczywiście. Może nie było dla jakoś dużo, dla kurde, nie wiem, dla szóstoklasisty to pewnie nie było zbyt dużo, ale jako dla mnie, jako czwartoklasista, było to dosyć dużo. Brawo, Ronald, nie Ronald. Roman, gratuluję ci za obronę, ale już mniejsza z tym, jeszcze więcej gdybym miał mówić, już mniejsza z tym, nie, że tracimy te gole. No i miałem dużo nauki. Ale później nastąpił przełom, że mi się totalnie nie chciało nagrywać. Nikt nie wie dlaczego. Się serio nie chciało nagrywać. Dochodziło sprawdzianów coraz więcej, chociaż wtedy były ferie, ale na ferie, jak prawie każdy człowiek... Nie, na ferie akurat nigdzie chyba nie wyjeżdżałem, ale ogólnie miałem... Nie, na ferie chyba gdzieś... Pamiętam już, ale... Sklerozę już nawet. Ale kurde. No to jest gol. Albo nie, gratuluję pierwszej obrony w ogóle w życiu chyba. No, rel. Ja ogólnie odechciało mi się nagrywać. Gratuluję drugiej obrony. Trzeci! Wolala! Jakby, że no... Ogólnie mi się odechciało totalnie nagrywać. Miałem totalnie taką zamułkę, nie, w życiu. Tak przez kilka miesięcy. Później powiedziałem, znalazłem taki... Przeglądałem sobie biciki i sobie znalazłem taki zajebisty bicik. Mówię, kupiłem sobie jeszcze wtedy BNG Drive'a, nie? I mówię, dobra, muszę coś nagrać tego BNG Drive'a. Nagrałem jakieś tam crash testy, 3 wyświetlenia. Mówię, kurde, czy to był dobry pomysł w ogóle być na tej przerwie ogromnej, bo to naprawdę mi gówno dało. Ale później mówię, no dobra, no nic, no zdarza się. Nie mogę być ciągle na przerwie, no ale kurde, w ogóle taki zbiony serwer, żeby się... Nie mogę być ciągle na tej walonej przerwie, nie? I mówię, dobra, nagram nutę, skoro mi się crash testy nie wybiły. No i zrobiłem nutkę Walić Hejt, która ma teraz 60 wyświetleń, więc to nie jest jakoś mało. Rap na Nowy Rok miał mniej, ale Rap na Nowy Rok zapowiadałem nieraz. Dobra, idziemy sobie do Chorwacji. Rap na Nowy Rok nie miał dużo. Nie? Ja tam miałem o wiele więcej. Bo chyba ten Walić Hejt miał o wiele, no nie o wiele, nie, ale troszeczkę chyba miał więcej. Więc po prostu wpadłem na pomysł, żeby Żeby nagrać, no ten tam walić hejt, nie? Wymyśliłem tekst na szybko, szybko to zmontowałem, szybko nagrałem i dobra. O, bramkarz bez bramkarza. Ojej, ale lobik wszedł, ua! Niespodziewany początek, gość ma 1500 goli tej. Niespodziewany początek. Myślałem słowa. Wiecie, byłem hejtowany też nieraz, jak hit. Jestem. Powód jakby. Wtedy. Aha. Wtedy ja mówię, tak jakby, dlaczego ty to mi robisz? Nagram tą piosenkę waloną i mówię, dobra, no to sobie nagrałem, nie? I kurde później, ja pierdzielę, nie? Później co się tam w ogóle zaczęło dziać, to wy nie wiecie. No to Junior mi odbiera piłkę w ogóle spod nóg, jak on się nawet kiwać nie umie. Ciekawy pomysł miał, kurde. Nas jest tak mało, cholepa, jak my mamy wygrać. Ale dobra, wracając do tematu, no nagrałem ten walić hejt. Później znowu zamułka, każdy mnie ciągle w szkole pyta, który się dowiedział o tej piosence. Ciągle mnie w szkole pytają, kiedy nowa nuta, kiedy jakiś odcinek. Ja mówię, dobra, wezmę się w garść, znalazłem jakiś bicik. Ja ogólnie tą piosenkę Ekscytacja, którą teraz właśnie przed chwilą wróciłem na premierę, która będzie 26 maja o godzinie 13. Mówię, kurde no, ja już to miałem o wiele wcześniej nagrane, tak naprawdę, nie? Ja to miałem o wiele wcześniej nagrane. O! Gol! Nie! Ja to miałem o wiele wcześniej nagrane, nie? Naprawdę miałem wcześniej nagrane. Uwierzcie mi, że ja już to naprawdę dawno miałem nagrane. Bo mi się nie chciało tego nagrać. W sensie, tekst już miałem dawno wymyślony. Ale totalnie mi się tego nie chciało nagrywać. Wtedy, w sensie nie chciało mi... O nie. Nie chciało mi się... Kurde! Chciało mi grę! Nie chciało mi się nagrywać tego z jednego powodu. Że jak ja to nagrywałem, to nawet jak się darłem przez słuchawki, to i tak gówno słychać było. Więc ja mówię, dobra, poczekam na jakąś okazję, w tym przypadku to był Dzień Dziecka, i nagram piosenkę. Ekscytacja. Bicik jest tak zajefajny przecież, no nie mogę tego tak zostawić. I mówię, dobra, to ja to zrobię. Ja to zrobię. I w końcu, po tylu latach, w sumie miesiącach, kupiłem sobie ten mikrofon, bo był Dzień Dziecka się zbliża i sobie kupiłem ten mikrofon na taki wcześniejszy Dzień Dziecka, ale gol! I wcześniejszy Dzień Dziecka. Ale to w ogóle był gol? Sorry, że przerywam temat, ale to w ogóle był gol? Ja nie wiem. Nie było tego gola, drugi raz nas tak zbagowało dzisiaj. No ale wracając do tematu, no. Kupiłem sobie ten mikrofon. Oho, ale ładny gol. Kupiłem sobie ten mikrofon na tą okazję, nie?
No i mówię sobie, dobra, to se kupię ten mikrofon, nie? I mówię, ja pierdzielę, nie? I kupiłem ten mikrofon. Niedawno, on jest nowy jak... Nie wiem co, jakby to nazwać. Nie wiem, ale jest bardzo nowiutki. Kilka dni temu go kupiłem. Wczoraj, ej, nawet to jest. Rel, to jest wczoraj. Wiecie, zanim ja to zmontuję, to już pewnie wczoraj nie będzie. Chociaż nie wiem, może dzisiaj to jeszcze zdążę zmontować i to wrzucić na YouTube, ale nie wiem, czy mi się w ogóle będzie chciało, bo też mam kilka filmów nagranych. W sensie ja już muszę nagrać odcinek z Mount Everest. Nie mam. Uderzenia, ajajajaj. Jeszcze główka! Ajajajaj! Jeszcze szansa! Ale mi odebrał piłkę spod nóg. Proszę państwa! Sorry znowu, że przemytam temat, ale są takie emocje. Dobra, ale wróćmy do tego tematu, nie? Kupiłem mikrofon i co pierwsze zrobiłem? Zacząłem się uczyć jakiegoś nowego programu do nagrywania. Nie wiem, czy wiecie, w sensie na pewno nie wiecie, bo wam tego nie opowiadałem, ale Walić Hejt było nagrywane w programie, które nie jest do muzyki. Tylko to było nagrywane w programie, w którym montuję swoje filmy. Dosłownie montuję w nim swoje filmy. I ja mówię, kurde, nie, to nie może tak wyglądać, że ja sobie będę tak. Więc się zacząłem uczyć Audacity. Teraz troszeczkę umiem tego Audacity. Oczywiście nie jakoś mega dużo, nie? Ale na tyle dużo tego Audacity umiem, że mogę sobie nagrać szybko piosenkę, nie? I jakby, że ta piosenka, którą nagrałem, nawet dodałem troszeczkę autotuna, bo się nauczyłem. Pobrałem jakiegoś autotuna z neta randomowego do Audacity, jak na tutorialu było. I ja pierdzielę, nie? Ja mówię, cholipa, jasna, nie no, musiałem to zrobić. No i tak to wyglądało, nie? Nagrałem sobie tą piosenkę i nagrałem. Fajne słówka są, tym razem już lepsze niż tam. No już nie będzie aż taki... Aha, oni dostali piłkę. Nie będzie już chyba aż taki cringe, tak mi się wydaje, bo czemu ja mu nie... Nie, czemu ja nie potrafię odebrać piłki? Jest jakiś upo czy upo? Może upo lupo, nie wiem. Ale nagrałem tę piosenkę, no i doszliśmy do dzisiaj, kiedy dograłem tą piosenkę. Wymyśliłem słowa do drugiej zwrotki, w ogóle nie wiedziałem, że mam słowa do drugiej zwrotki. Drugiej zwrotki w ogóle nie wiedziałem, że mam słowa. Okazało się, że miałem, ale to... Ja już chciałem wymyślać, ale miałem słowa do drugiej... Co jest? Halo! Jechałem mu przecież! O, co ty, bramkarzu, robisz? No i nagrałem tę piosenkę. Dzisiaj ją dograłem. Dodałem trochę autotuna do C minor, bo... Cis minor, przepraszam. Wiem. Z tymi akordami. Muzykiem nie jestem. W sensie gram na gitarze, ale mega muzykiem nie jestem, nie? Aha, jestem sam. Nie, jestem debilem, dobra.
Fajnie. To po tym meczu chyba już kończymy ten odcinek, nie? No, opowiadałem wam trochę przyczyn, kilka. Opowiedziałem wam historię z mojego życia. Nie wierzę, tej bot mój strzał obronił tej, ale to było trochę wstyd. Wstyd na boisko, proszę państwa. Lech Legia. Lech Legia. Czemu on im tak pozwolił strzelić? Ale przester musiał być. DJ robi przester. Szkoda, że ja nie DJ-em nie jestem. Ale dobra, no. Tak to wszystko wyglądało, a teraz sobie trochę pokomentuję ten mecz, bo nudzi mi się. Co jest? Kto ma największy skuter? No! Siadło! Gol! Filip B2137. O kurde, sorry. Przepraszam. Ja może sorry za te odczyki, ale mam ten pojemność. Mikrofon pojemnościowy chyba to się nazywa i kurde jest gównianie, bo gównianiem jest z tym mikrofonem pojemnościowym się nagrywa, bo ja się nie gównianie, mikrofon jest dobry, ale gramy sam na sam plus bramka. Oj, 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 boli, boli, boli i jest rzut wolny. Teraz. Kurde, za wysoko spiekściłem. Tak, strzał, gol. Ale ma ten debil? Nie, nie, nie wierzę. 5 sekund, gol! I mamy bramkę! I mamy bramkę, proszę państwa, na 4-7. I tak koniec meczu, więc zaraz i tak kończymy odcinek, ale mam nadzieję, że wam się spodobało, bo naprawdę. Ale polecam jeszcze zostać do końca. Sorry, że walę ciągle w ten mikrofon i to się zbiera. Brawo! Koniec meczu! Przegrywamy, ale przez wiele minut grałem sam, więc mecz był nie fair. Leo Cikong MVP. Kto dostał złotego buta? Ja na pewno nie, a to Leo Catching to dostał złotego buta. Ja dziękuję wam za oglądanie i cześć!